Rosyjski żołnierz, którego rozmowa z żoną została przechwycona przez ukraińskie służby, opowiada o nastawieniu wojskowych dowódców. Ci, mimo dużych strat w ludziach, nie chcą wycofać sił z frontu. Mamy dwa wyjścia. Wrócimy do domu jako ładunek 200, tak Rosjanie określają transport zwłok z frontu, lub ładunek 300, oznacza rannych żołnierzy, mówi Rosjanin. Jego żona łamiącym się głosem odpowiada: ale mówiłeś, że będzie dobrze, że pokonamy wszystkich. Słyszy odpowiedź: już nie, nie słuchaj wiadomości, nie oglądaj ich. W dalszej części rozmowy mężczyzna pyta o dziecko. Jak zachowuje się mały? Całkiem w porządku. Powiedział swojej babci, że ma 6 lat i będzie podejmował własne decyzje. Musisz się upewnić, że nie wstąpi do wojska, wskazuje żołnierz. Jak to zrobić? Pyta kobieta. Żołnierz mówi: zrób wszystko, co możesz, żeby nie wstąpił do wojska. Gdy tylko zostanie powołany do służby wojskowej, poproś mamę, żeby zaangażowała w to wujka Genę. Powiedz mu, żeby zrobił wszystko, co w jego mocy, żeby chłopiec nie wstąpił do armii. Dalej wskazuje, że to jest jego ostatnia wola.